Witam na kanale Gazetki i Promocje. Z tej strony Chimek. Drodzy widzowie, słuchacze, prenumeratorzy i tropiciele promocji. Dzisiaj nie będzie o gazetkach, chociaż to temat święty, tylko o czymś równie ważnym, o modzie, a konkretnie o modzie wakacyjnej Polaków, czyli o stylu, który krzyczy jestem na urlopie z odległości kilometra, nawet jeśli ten urlop to tylko wyjście do osiedlowego sklepu po loda w rożku. Zacznijmy od fundamentów, czyli obuwia. Kiedyś królowały japonki, ciche, zdradliwe paskudztwa, które potrafiły wbić się między palce z siłą małego szatana. A teraz? Teraz mamy kuboty, królowie polskiego deptaka, niezniszczalne, wodoodporne, wchłaniają piasek jak gąbka i rozprzestrzeniają go po całym pensjonacie. Można w nich wejść do wody, na molo, do sklepu i iść na wesele. Kubota to nie klapek, to styl życia. Dalej mamy ręcznik plażowy, ale uwaga, nie byle jaki, bo prawdziwy Polak nie kupuje ręcznika z palmami. On bierze ten, który był w promocji na stacji benzynowej, z logo jakiegoś oleju silnikowego albo wielkim napisem Gwarancja jakości Polbruk 2006. Nieważne. Ważne, by był duży i zasłaniał brzuch po schabowym. Ewentualnie ręcznik taki może manifestować, że pochodzi z hotelu w Egipcie i z roku 2000. Nakrycie głowy. To temat wrażliwy. Oczywiście są czapeczki z daszkiem, te same, które nosiło się do koszenia trawnika, ale elita mody idzie dalej. Po kapelusik leśniczego. Trochę myśliwy, trochę Janusz, idealny do smażenia karkówki na plażowym grillu, z boczkiem w ustach i nieśmiertelnym co tam sąsiedzie. Teraz creme de la creme, czyli odzież, koszulka, obowiązkowo za ciasna lub za luźna, bo w rozmiarze L nie było już koloru kanarkowy neon. Na klatce wielki napis Kalifornia 1983 albo Superman. Koniecznie po angielsku, bo tak jest bardziej światowo. Albo jeśli mamy szczęście, to przerobiona koszulka z jakiejś firmy budowlanej. Szorty? Oczywiście. I to takie, które nosiłoby się tylko podczas remontu. Kieszenie jak worki na gruz, sznurek zamiast guzika, a w środku piasek z wakacji w roku 2009. Do tego torba typu nerka noszona z dumą przez ramię, jakby to była torba kurierska z tajną przesyłką. Co tam jest? Klucze do auta, maść na ukąszenia i 3 złote w monetach, czyli ekwipunek na każdą ewentualność. Ale żeby nie było, moda to także biżuteria. I tu wchodzi on, Złoty łańcuch, ciężki jak sumienie po 4 kebabach. Na szyi w słońcu lśni jak posadzka w Biedronce po mopie. Czasem jest jeszcze bransoletka, również złota, albo sygnet z tajemniczymi symbolami, które znają tylko sprzedawcy na odpustach. Na koniec dodajmy jeszcze kilka detali. Okulary przeciwsłoneczne z kiosku za 9,99 w kształcie, który mógłby odstraszać mewy. Do tego plastikowa torba z Biedronki z grafiką arbuza, w środku kryjąca 4 bułki kajzerki i pento kiełbasy. Oraz najważniejsze, nieśmiertelny parawan. W kolorze wstydzę się siebie. Najlepiej taki, który po rozłożeniu zajmuje pół plaży i powoduje konflikt dyplomatyczny z rodziną spod Radomia. I tak to wygląda. Polska plaża nie potrzebuje Paryża, bo my mamy swój styl. Styl dumny, styl niepodrabialny, styl, który krzyczy: jestem sobą i mam to w klapku Kubota. Pozdrawiam słonecznie i idę szukać mojego wakacyjnego ręcznika z napisem Transport i spedycja Januszeks. Miłego dnia i do zobaczenia na plaży.
Verso il sole andiamo insieme, sotto il cielo azzurro senza pensieri, in vacanza senza più catene, con il mare che ci culla nei desideri. L'estate qui, il vento tra i capelli, le spiagge dorate, i sogni ribelli, sorrisi e risate, sotto le stelle, la notte ci chiama, lasciamo tutte le ansie. Con un gelato in mano camminiamo sul lungomare, le luci della sera ci fanno sognare, ogni momento eterno, quando sei con me, lontano dalla routine, solo noi due sai perché. Verso il sole andiamo insieme, sotto il cielo azzurro senza pensieri, in vacanza senza più catene, con il mare che ci culla nei desideri. Con il mare che ci culla nei desideri. Sulla sabbia calda, tracce dei nostri passi, il profumo dei pini, ricordi nei sassi, un'avventura nuova ogni giorno che passa, tra musica e balli viviamo con passione e classe. E quando la sera scende piano, il tramonto ci avvolge, tutto è più chiaro, le luci del villaggio iniziano a brillare, noi due insieme pronti a continuare a sognare. Verso il sole andiamo insieme, sotto il cielo azzurro senza pensieri, in vacanza senza più catene, con il mare che ci culla nei desideri. Verso il sole mano nella mano, ogni giorno è un dono, con te accanto. In vacanza il cuore si espande, la nostra estate eterna e vibrante.
Con un gelato in mano camminiamo sul lungomare, le luci della sera ci fanno sognare, ogni momento è eterno quando sei con me, lontano dalla routine, solo noi due, sai perché. Solo noi due, sai perché. Verso il sole andiamo insieme, sotto il cielo azzurro senza pensieri, in vacanza senza più catene, con il mare che ci culla nei desideri. Nei desideri, nei desideri. Verso il sole andiamo insieme, sotto il cielo azzurro senza pensieri, in vacanza senza più catene, con il mare che ci culla nei desideri, nei desideri, nei desideri. L'estate è qui, il vento tra i capelli, le spiagge dorate, i sogni ribelli, sorrisi e risate, sotto le stelle, la notte ci richiama, lasciamo tutte le ansie. Con un gelato in mano camminiamo sul lungomare, le luci della sera ci fanno sognare, ogni momento è eterno quando sei con me, lontano dalla routine, solo noi due, sai perché. Verso il sole andiamo insieme, sotto il cielo azzurro senza pensieri, in vacanza senza più catene, con il mare che ci culla nei desideri. Sulla sabbia calda, tracce dei nostri passi, profumo dei pini, ricordi nei sassi, un'avventura nuova ogni giorno che passa, tra musica e balli viviamo con passione e classe. E quando